Dzień dobry, nazywam się Kasia Syrówka, jestem akredytowanym mentorem EMCC. Mam przyjemność dzisiaj powitać panią Iwonę Kozerę oraz panią Elżbietę Różycką-Szymanko.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Obie panie reprezentują Fundację Liderek Biznesu. Chciałabym również dodać, że w tym roku zostałam zaproszona jako niezależny ekspert, który w tegorocznym programie mentoringowym Fundacji dba o to, aby całość programu przebiegała zgodnie z międzynarodowymi standardami prowadzenia takich programów według EMCC. Jednocześnie chciałabym pozwolić sobie przedstawić obie panie. Pani Iwona Kozera, która jest fundatorką fundacji, również odpowiada w firmie Ernst & Young jako partner zarządzający na obszar, EMEA Consulting i jest również aktywną uczestniczką w transformacji naszego polskiego sektora finansowego. Doradzała dla dużych firm, mniejszych, większych, globalnych instytucji finansowych. Bardzo jeszcze raz witam serdecznie Pani Iwono.
Bardzo serdecznie witam i dziękuję za takie miłe przedstawienie.
Oraz pani Elżbieta Różycka-Szymanko, która jest obecnie dyrektorem zarządzającym Fundacji Liderek Biznesu, związana z fundacją już od 2016 roku, tak więc bardzo długo. Ma doświadczenie w budowaniu programów i procesów rozwojowych dla menadżerów w obszarze coachingu i mentoringu.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Zaprosiłam dzisiaj naszych gości, ponieważ chciałabym porozmawiać o programie mentoringowym prowadzonym przez fundację i pozwolą Panie, że zadam pierwsze z naszych pytań, a mianowicie skąd pomysł na Wasz program i czemu właśnie mentoring?
Nasz program mentoringowy jest częścią szerszego programu Fundacji Liderek Biznesu i może dosłownie kilka słów o tej fundacji. Fundacja powstała w 2014 roku, czyli mamy już 7 lat, prawda?
Tak,
I powstała po to, żeby wykorzystać dobrze potencjał kobiet i również umożliwić kobietom wejście do tych najwyższych gremiów zarządczych i kierowniczych. To, co jest niesłychanie ważne, to to, że Fundacja Liderek Biznesu, i na to zwracałyśmy uwagę od początku, tworzą i kobiety, i mężczyźni.
to prawda. To nie ukrywam, że to było dla mnie największe zaskoczenie, jak zostałam przez Państwa zaproszona właśnie tutaj, żeby dbać o standardy.
Czyli tak, i bardzo się z tego cieszymy, że jest wielu mężczyzn, którzy do nas dołączają, zarówno biorąc udział w naszych programach jako na przykład mentorzy, pewnie o tym chwilę, ale też jako mentee i też biorą udział w innych programach, w tym w kształtowaniu w ogóle naszego całego podejścia do tego, jak działamy jako fundacja.
Mhm.
Dlaczego tak jest? Dlatego, że my od początku mówimy o partnerstwie w biznesie i zależy nam na tym, żeby pokazać właśnie, że te zróżnicowane zespoły, my akurat zajmujemy się zróżnicowaniem ze względu na to, żeby było tam po prostu więcej kobiet, bo na razie jest dużo mniej kobiet, na ogół, prawda, generalizując oczywiście ten temat, że te zróżnicowane zespoły po prostu pomagają znacznie lepiej kierować i być liderem w danych obszarach, prawda?
Mhm. Tak. Tak. Zresztą już w ogóle wszystkie badania pokazują, że wtedy, kiedy kobiety są w zarządzie, dużo lepiej rozwija się organizacja.
Tak. Ja chcę tylko powiedzieć, że jest ważne, żeby też sobie zdawać sprawę z tego, że co prawda bardzo rzadko, ale też zdarza się odwrotnie, prawda, że jest większość kobiet, ale to są wyjątki potwierdzające regułę.
O, no tak. <laughs>
I wtedy należy dbać o tę różnorodność w drugim kierunku, w drugą stronę.
Jasne, oczywiście.
I ta fundacja, ja bym powiedziała tak upraszczając, działa w następujących kierunkach. Po pierwsze, buduje świadomość, po co w ogóle się zajmujemy tym tematem, w sensie, że rzeczywiście te zróżnicowane zespoły osiągają dużo lepsze efekty, to po pierwsze.
Mhm. Mhm.
Po drugie, że jest duży niewykorzystany potencjał kobiet, jeżeli chodzi o udział w tych gremiach najwyższych, w kierowaniu, w przedsiębiorstwami, więc budujemy tę świadomość.
Mhm.
Po drugie, staramy się pokazywać, jaka jest sytuacja w Polsce też na tle innych krajów i co można zrobić.
Mhm.
Mamy szereg raportów i publikacji, co można zrobić, jakie kierunki działań powinny być podejmowane przez ogólnie pojętych interesariuszy, żeby sytuację zmienić. I w końcu po trzecie, prowadzimy bardzo konkretne programy dla kobiet i tak jak powiedziałam, mamy też tam mężczyzn, żeby realizować te Program mentoringowy jest właśnie takim programem.
Żeby realizować te cele. Mhm. Mhm. Właśnie i chciałam się jeszcze dopytać, czemu mentoring?
Mentoring dlatego, że uważamy, bo tutaj wiadomo, że jest i mentoring, i coaching, są też inne formuły współpracy, prawda, indywidualnej pomocy poszczególnym osobom, ale uważamy z naszej praktyki, że mentoring najbardziej sprawdza się, jeżeli chodzi właśnie o pomoc kobietom i tak jak powiedziałam, też mamy mężczyzn, i żeby pomóc ukierunkować, znaleźć właściwą drogę rozwoju, która jest odpowiednia dla danej osoby i też pomóc ją realizować.
Mhm. Fajnie, fajnie.
I mentoring jest o dzieleniu się, tak? Czyli dzielenie się jest bardzo mocno wpisane też w DNA fundacji, tak? Dzielenie się wiedzą, doświadczeniem, wzajemne inspirowanie i o tym przecież jest mentoring.
Mhm. Właśnie.
A dlaczego mentoring od 2014 roku do dzisiaj i mamy nadzieję, że będzie trwał?
Mhm.
Dlatego, że nasi Mentees i nasi mentorzy dodają nam skrzydeł, to znaczy my co roku oczywiście monitorujemy stopień zadowolenia i realizacji celów i po prostu wychodzi na to, że mentoring działa. 80-85% mentees co roku deklaruje, że zrealizowało swoje cele, które postawiło sobie w procesie mentoringowym. Dlaczego mentoring?
Już
Odpowiedź jest prosta, tak?
bardzo dziękuję. Oczywiście jest to mi bliskie mojemu sercu, nie będę ukrywać jako mentorowi. <laughs> A już trochę mi Pani odpowiedziały, ale jeszcze będę wdzięczna o takie doprecyzowanie, do kogo jest konkretnie adresowany Wasz program? Kto jest odbiorcą, kto jest właśnie mentee?
Tak, ja zaraz o tym powiem, ale może jeszcze powiem o jednej kwestii, bo o tej nie powiedziałyśmy, o skali, prawda? Bo my ten mentoring, tak jak Ela powiedziała, realizujemy już od 2014 roku. Co roku ta skala się zwiększa i w tym roku mamy ponad 250 par, czyli ponad 250 mentee i ponad 200, dokładnie 252 mentee i mentorów, prawda? Czyli to jest w sumie 500 osób zaangażowanych w ten program,
Którymi się opiekujecie.
którym się opiekujemy, więc ta skala empiryczna korzyści mentoringu, bo my nawet się nie zastanawiamy z punktu widzenia podstaw koncepcyjnych mentoringu versus coachingu, ale my po prostu widzimy na tej skali, którą już mamy, że to po prostu działa. I teraz do kogo on jest skierowany?
Tak.
On jest skierowany do osób, które mają minimum 5-letnie doświadczenie, czyli staramy się, żeby to były osoby, które już mają doświadczenie zawodowe. Natomiast mogą się zgłaszać zarówno osoby indywidualne, tak jak i mogą się zgłaszać firmy. I mamy coraz więcej zainteresowanych firm, które zgłaszają poszczególne osoby, czasami grupy osób do tego programu mentoringowego, ponieważ mają wtedy zapewniony dostęp do już sprawdzonych mentorów działających z nami kilka lat, z innych firm, czasami z innych sektorów, czasami z innych branż.
Tak.
I jest to oczywiście program skierowany do osób, które chcą się rozwijać. Prawda?
Też zauważyłam, przepraszam bardzo, że przerwałam.
Najważniejsze. Tak, proszę bardzo.
<laughs>
Nie, nie, proszę. A jeszcze jedna może ważna cecha, ponieważ jest to program w tej chwili online, czyli w świecie wirtualnym, ale chcę powiedzieć, że niektórzy mentee i mentorzy też się sami umawiają i spotykają i to też jest możliwe.
Ja też zauważyłam i to było dla mnie ciekawe, że również zgłaszają się przedsiębiorcy, właściciele firm jako mentee, którzy chcą się rozwijać.
Tak.
Oni uważają mentoring fundacji jako formę swojego rozwoju.
Tak, bo chcę powiedzieć, że mentorami są osoby, które są bardzo doświadczone w biznesie. To są najczęściej osoby, które przeszły już kilka lat różnego doświadczenia na stanowiskach kierowniczych, prezesi firm, byli prezesi firm i tak dalej, i tak dalej. To są osoby, które naprawdę od strony biznesowej mają niesłychanie wiele, myślę, do zaoferowania.
I mogą się tym podzielić.
Tak.
Warto też powiedzieć o tym, że w momencie, kiedy rozpoczął nam się świat covidowy i ta nowa rzeczywistość, która wciąż trwa, i w momencie przeniesienia się naszego programu do rzeczywistości online, to po pierwsze wzrosła skokowo skala naszego programu.
Fajnie, fajnie. Mhm.
Tak. To znaczy, że ludzie, oczywiście liderzy potrzebują w tym momencie indywidualnego wsparcia, indywidualnego towarzyszenia i tutaj mentoring rzeczywiście jest świetną odpowiedzią na taką potrzebę. Po drugie też mamy ścieżkę anglojęzyczną w tym roku. Otworzyliśmy się też na osoby spoza Polski, więc mamy osoby nie tylko kiedyś był to program głównie warszawski, teraz jest ogólnopolski i można powiedzieć ogólnoświatowy, globalny jeszcze może, <laughs> nie ośmielę się użyć tej nazwy.
Mhm. Tak, tak. Cieszę się, że o tym mówimy, bo najczęściej, co jest oczywiście zrozumiałe, mówi się o tym, ile złego zrobił COVID, ale są pewne aspekty pandemii, które służą nam mimo wszystko, prawda? I tutaj też to widzimy. Fajnie, to w takim razie będę chciała przejść do kolejnego pytania. Jakie warunki trzeba spełnić i co najważniejsze, chyba mnie bardzo interesuje i naszych słuchaczy, w jaki sposób odbywa się parowanie mentora z mentee w Państwa programie?
Więc te warunki formalne, to ja o tym powiedziałam, to jest po pierwsze te 5 lat doświadczenia zawodowego dla mentee, ale również to, na co zwracamy szczególną uwagę, to ta chęć, prawda, i motywacja do dalszego rozwoju.
Mhm. Mhm.
A jeżeli chodzi o mentora, to my mamy już bardzo dużo takich sprawdzonych, doświadczonych mentorów, którzy są z nami przez kilka edycji i do tego też przywiązujemy dużą wagę. Szczególnie dużą wagę przywiązujemy też do tego, żeby, mówiąc kolokwialnie, dopasować mentee do mentora i dopasować w cudzysłowie mentora do celów, jakie mentee, który chce wziąć udział w naszym programie, mówi nam, że chciałby zrealizować.
Tak.
To jest proces, nie ukrywam, żmudny i
Tak, zauważyłam to w tym roku, jak Państwo mnie zaprosiliście. Nie ukrywam, że w ogóle byłam tym zaskoczona bardzo. Wyobrażałam sobie to zupełnie inaczej i oczywiście mile byłam zaskoczona tym, ile czasu poświęconych było na dobranie par.
No, dostałyśmy kilkaset aplikacji w tym roku i w poprzednich latach, więc to rzeczywiście jest przedsięwzięcie.
Mhm.
Tak?
Tak. Dlaczego do tego przywiązujemy dużą wagę? Bo z naszego doświadczenia też wynika, że to jest krytyczne dla sukcesu osiągnięcia celów przez mentee.
Mhm. No właśnie.
Oczywiście zdarzają się nam też jakieś, może nie tyle pomyłki, co po prostu nie do końca dobre dopasowanie.
O jasne, to.
Wtedy też szybko reagujemy.
Mhm.
Reagujemy również w trakcie programu mentoringowego, prawda?
Tak.
Zdarza się też na nielicznych bardzo przypadkach, że mentee zgłaszające się do programu tracą już na początku programu motywację.
Mhm.
Ale mamy szereg właśnie takich punktów, o których pewnie Ela powie, które po prostu staramy się zapewnić, żeby zarówno dla mentee, jak i dla mentora to był naprawdę super spędzony czas z dużym efektem dla mentee.
Mhm.
Tak, proces parowania rzeczywiście jest bardzo, bardzo ważny. Przez te kilka lat działalności programu wypracowałyśmy już metodykę parowania, w której Pani Kasiu w tym procesie brała Pani <laughs> udział, więc rzeczywiście spory zespół projektowy, bardzo wiele spotkań, metoda kolejnych przybliżeń.
Mhm. Tak, tak.
Podstawą do tego procesu parowania jest formularz aplikacyjny. On jest tak skonstruowany, my go też zmieniamy z roku na rok, żebyśmy ze sporym prawdopodobieństwem na podstawie formularzy mogli dobrać optymalne pary.
Mhm.
My tam pytamy o wiele rzeczy, niekoniecznie związanych wprost z mentoringiem, ale no chyba nam to nieźle wychodzi. Powiem nieskromnie, to dobieranie par, monitorujemy tą ilość tak zwanych wątpliwości, nawet nie reklamacji, bo to często są wątpliwości, że ktoś do nas dzwoni, że nie wiem, czy to jest dla mnie mentor, albo mentor dzwoni, mówi, nie wiem, czy jestem najlepszym mentorem dla tej osoby.
Mhm. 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 Mhm.
Czasami takie rozmowy się kończą zmianą mentora, nie zawsze. Czasami też zmieniają się cele mentee w trakcie programu, to znaczy zmienia się jego sytuacja zawodowa, tak.
Mhm. No tak, to akurat potwierdzam, że to jest częste. <laughs>
Albo mentee dojrzewa do jakiegoś innego celu, zmienia cel jakoś rzeczywiście drastycznie i wtedy jest po prostu potrzebny inny mentor.
Mhm.
Ten procent tych wątpliwości czy zmian mentora to jest co roku 3 do 5% w skali całego programu, czyli to jest tak naprawdę kilka takich przypadków w każdej edycji.
Okej, to. Mhm. I rozumiem, że wy na bieżąco opiekujecie się tym.
Uważamy, że to jest tak.
Mhm.
Tak.
Mhm.
To za chwilkę będziemy jeszcze, jak będziemy mówić o programie w szczegółach, to też powiemy, jaka jest możliwość tutaj z nami kontaktu.
Mhm. Dobrze, bo to bardzo fajnie nam się składa. Przechodzimy do pytania, które mnie bardzo też interesowało, a mianowicie do jakości programu. I chciałam się tutaj dopytać, jak dbacie w takim razie o tą jakość, żeby program był utrzymany na bardzo wysokim poziomie.
Bardzo dziękuję, bo to jest dla nas krytyczne, żeby ten program, który prowadzimy i staramy się, tak jak potrafimy i umiemy, żeby on był naprawdę prowadzony według najwyższych profesjonalnych standardów programów mentoringowych.
Mhm.
Program ma swoje jasne zasady i bardzo dobrze określony już w tej chwili tryb działania tego programu.
Tak.
Ma zasady, ma terminy, ma coś, co byśmy powiedzieli framework, czyli cały proces określony, w jaki sposób działamy od początku do końca i staramy się do tego doprowadzić, żeby mentee bardzo precyzyjnie, na tyle, na ile jest to oczywiście możliwe na początku programu, ale określił te cele.
Mhm.
Zawieramy kontrakt i z mentee, i z mentorem. To jest właśnie dokument, który ma pokazać, jakie cele chce mentee osiągnąć w ramach tego programu. Na końcu kończy się to raportem końcowym i mentee, mentorzy w międzyczasie, czyli w ramach prowadzenia programu, otrzymują, mamy nadzieję, duże i dostateczne wsparcie merytoryczne, programy, warsztaty, podręczniki. Mentorzy również otrzymują i deklarują się do tego, że będą stosować odpowiedni kodeks etyczny w ramach programu mentoringowego. I każda...
Tak, ja jeśli można, to chciałabym tutaj o tym powiedzieć, bo jako niezależny ekspert przyglądam się wszystkim tym procesom, zasadom, które tutaj Państwo ułożyliście, ustawiliście.
I w związku z tym nie ukrywam, że moim zadaniem, tak przynajmniej sobie je wyobrażam i tak zostałam tutaj również przez całą fundację zakontraktowana, żeby przyjrzeć się temu pod kątem standardów EMCC i bardzo się ucieszyłam, kiedy zobaczyłam kodeks, bo to jest zgodne właśnie z naszymi standardami, żeby działać według kodeksu etycznego. Też trochę się zdziwiłam, że nie miałam żadnych uwag <laughs> tutaj do tych materiałów, które rzeczywiście Państwo dajecie na starcie, zarówno mentees, jak i mentorom. Zarówno ten kontrakt, o którym Pani Iwono wspomniała, jak i pozostałe narzędzia, jest tego rzeczywiście bardzo dużo. To są rzeczy, które bardzo mile mnie zaskoczyły i faktycznie według takich narzędzi pracują akredytowani mentorzy u nas w naszym stowarzyszeniu.
Tak.
Tak, cieszę się bardzo, ale też jeżeli cokolwiek jest do naprawy, do poprawy, to my to traktujemy jako, jak ktoś nam o tym powie, traktujemy to jako wręcz dar, <laughs> prawda, jako prezent, dlatego że staramy się, żeby to z roku na rok było coraz lepiej.
No tak, no tak. Mhm.
Każdy też program ma swoich opiekunów merytorycznych. To są doświadczeni właśnie trenerzy, eksperci w mentoringu i na przykład ta edycja ostatnia, obecna ma 3 opiekunów merytorycznych, po prostu po to, żeby zapewnić odpowiednią jakość też wsparcia dla mentorów i dla mentee w trakcie programu.
Tak. Tak.
Ale myślę, że Ela właśnie.
Jeszcze jak mówimy o jakości, tak, jak mówimy o jakości, to może warto powiedzieć wprost, co ten program zawiera, ten nasz program mentoringowy, bo tego chyba wyraźnie nie powiedziałyśmy. To jest kompleksowy naprawdę program rozwojowy. W ciągu 9 miesięcy trwania programu mamy ścieżki warsztatowe dla mentorów i dla mentees, mamy sesje networkingowe, sesje inspiracyjne, mamy też interwizje dla mentorów, jest 5 interwizji w ramach programu i mamy tak zwany hotline opiekunów merytorycznych, tak?
Mhm.
I jak mówimy o jakości, to tak jak powiedziała Iwona, absolutnie tutaj staramy się działać w profesjonalnych ramach, poczynając od momentu już rekrutacji do programu, czyli bardzo nam zależy, żeby osoby, które myślą o udziale w tym programie, rozumiały, na czym ten program polega, w jaki sposób mogą pracować z mentorem, jaka to jest dla nich szansa, żeby mentorzy rozumieli swoją rolę, żeby organizacje rozumiały, jakie cele mogą zrealizować ich liderzy w ramach tego programu.
Mhm. Mhm.
Później mamy proces oczywiście, tak jest, tak.
Jakie wsparcie dostaną, prawda, tutaj od fundacji.
Później mamy proces parowania, to powiedziałyśmy już mniej więcej, jak to wygląda.
Mhm. Tak, tak.
Mamy też ścieżki warsztatowe dla mentorów i dla mentees i tutaj ciekawostka, od ubiegłego roku nie mamy już odwagi planować ścieżki warsztatowej na całą edycję. Planujemy pierwsze warsztaty, bo rzeczywistość jest tak zmienna, że rzeczywiście tematy warsztatów po kilku miesiącach programu podajemy w międzyczasie, bo zmieniają się potrzeby w trakcie programu.
Mhm. Mhm. <laughs>
To, co jest bardzo ważne dla monitorowania, też dla utrzymania jakości procesów, to jest dawanie bieżącego wsparcia mentorom, czyli sesji interwizyjnych.
Mhm. Mhm.
W tej edycji prowadzą te sesje akredytowani mentorzy EMCC z akredytacją minimum na poziomie practitioner. Te interwizje rzeczywiście się cieszą ogromnym zainteresowaniem, frekwencja na nich jest większa często niż na warsztatach, bo tam rzeczywiście mentorzy przynoszą tematy swoje hot, wyzwania, jakieś tam wiadomo, pytania, znaki zapytania, wątpliwości. No i wszyscy mentorzy mają też i mentees zresztą mają dostęp i do fundacji, i do opiekunów merytorycznych. W każdej chwili mogą zadzwonić, skontaktować się z nami i my wtedy...
I mogę przyznać, że skrzętnie z tego korzystają.
Tak jest, prawda?
<laughs> Tak, akurat faktycznie zgłosiło się do mnie kilku mentorów z trudnym tematem, tak żeby podzielić się i porozmawiać i poprosić o jakieś właśnie uwagi związane z moim doświadczeniem. I faktycznie to były trudne przypadki. To nie są sytuacje takie, bym powiedziała, dla początkujących mentorów, tylko rzeczywiście to były bardzo, bardzo zawiłe i trudne sytuacje, które szczęśliwie w każdym przypadku udało się rozwiązać. I byłam bardzo mile zaskoczona, bo każdy mentor, przynajmniej ten, który się do mnie zgłosił, był osobą, która chciała sama to rozwiązać, a jedynie potrzebowała porady. Nie oczekiwali zewnętrznej <laughs> interwencji. Było to dla mnie też bardzo miłym zaskoczeniem.
To jest bardzo ważne, bo rzeczywiście różne rzeczy się mogą wydarzyć w relacji, to jest bardzo ważne.
Tak, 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 tak.
No i teraz jeszcze mówiąc o jakości, to my też w fundacji sprawujemy dyskretny nadzór nad dynamiką procesów, <laughs> to znaczy mamy takie punkty kontrolne.
Mhm.
Przesłanie kontraktu, taka ankieta śródprocesowa w połowie programu, żeby sprawdzić, jak idą procesy, ile sesji się odbyło, w czym możemy pomóc, jakie są potrzeby. Raport końcowy, który jest wypełnianym dokumentem wspólnie w parze mentoringowej.
Mhm. Mhm.
No i ankieta na zakończenie programu, ewaluacyjna, która jest rzeczywiście dosyć rozbudowana i na podstawie tej ankiety wyciągamy wnioski, jak zmienić najbliższą edycję.
O, świetnie. Mhm.
I uwaga, znowu ciekawostka, edycja covidowa 2020, pierwsza w online, miała najlepsze oceny.
Fajnie. Super. No, ewaluacja też chcę dodać tutaj z ramienia EMCC, że jest jednym ze standardów właśnie prowadzenia programu mentoringowego. Bardzo dziękuję. W takim razie przechodzimy do ostatniego naszego pytania. Pytanie, które myślę bardzo interesuje naszych widzów, a mianowicie jakbyście mogły Panie poradzić jedną rzecz tym organizacjom, które planują dopiero zbudować program mentoringowy, co to by było?
Rozumiem, że chodzi bardziej o programy organizowane przez organizacje typu fundacja, otwarte programy, tak?
Tak, tak, otwarte, tak.
Bo pewnie rady dla firm, które u siebie chcą zrobić programy mentoringowe, pewnie byłyby podobne w jakimś zakresie, ale mogłyby się trochę różnić. Ja myślę, że dla organizacji podobnych do naszej warto zacząć od pytania why, czyli dlaczego chcecie taki program zrobić?
Tak.
Dlaczego, jaka jest wasza motywacja i jaką zmianę ma on przynieść uczestnikom programu?
Mhm.
I myślę, że od tego wyjdą dalsze kroki, z czego ten program powinien się składać, co będzie najlepiej służyło uczestnikom programu w realizacji ich celów, na co sobie możecie pozwolić jako organizacja oczywiście, bo są też różne możliwości od zasobów, z czego ten program może się składać.
To pewnie przed czym bym przestrzegała, to nad uruchomieniem takiego programu na tak zwanym spontanie, czyli skrzykniemy się, sparujemy mentorów i mentees, bo znamy fajnych mentorów, wypuszczamy ich i niech prowadzą procesy.
Mhm.
Na pewno wiele dobrego się w takich procesach wydarzy, no ale nasze doświadczenia są takie, że potrzebne są te rzeczy, o których mówiłyśmy wcześniej.
Mhm. Mhm.
Tak, to jest zawsze krytyczne, żeby zadać sobie pytanie, dlaczego i po co się coś robi, prawda?
Mhm.
Natomiast to, co myślę również z naszej przynajmniej praktyki, zbudowało wiele wspaniałych pomysłów, ale też i jakość tego programu, to jest od początku zwracałyśmy uwagę na budowanie takiej zaangażowanej społeczności. To znaczy społeczności, która właśnie podziela te idee, o których przed chwilą Ela mówiła.
Mhm.
Ideę, dlaczego działamy w ogóle w fundacji i po co to robimy. To jest jeden element zaangażowania. A drugi element zaangażowania to jest to właśnie ludzie, którzy szczególnie zależy im na tym, żeby to, co robili, było bardzo dobre i dobrze innym służyło.
Mhm.
Stworzyłyśmy klub mentora, klub mentee, prawda?
Mhm. Mhm.
Gdzie mamy już dobrych kilkaset osób w jednym i w drugim klubie.
Mhm.
I nawet jak mentorzy na przykład mają jakieś swoje własne wyzwania zawodowe i w jakimś czasie, w jakiejś edycji nie mogą wziąć udziału po prostu, bo my też zawsze prosimy, że jeżeli bierzecie udział, to naprawdę z pełnym zaangażowaniem, to wracają do nas po roku, po 2 latach, a w międzyczasie dzielą się też swoimi doświadczeniem, pewnymi sugestiami, rekomendacjami i z nami, i z innymi mentorami na bieżąco. I ta społeczność właśnie, ona stoi za tym sukcesem. My tylko dostarczamy pewną infrastrukturę, zasady, ramy, natomiast tak naprawdę to jest sukces właśnie tego całego dużego grona mentorów, którym przy okazji chcę z całego serca podziękować, ale też mentee, którzy utrzymują z nami kontakt, rekomendują ten program innym i też nam mówią na bieżąco, jak go usprawnić. Także serdeczne podziękowania przy okazji dla całej dużej, dużej już grupy mentorów i mentee.
No mamy w tej chwili w społeczności absolwentów mamy 1500 ponad mentees już, to tak, żeby tutaj trochę na koniec się pochwalić.
To ja w takim razie... Wow. Wow. <laughs> Jasne.
I około 800 mentorów, także tak liczne są nasze kluby, tak.
To robi wrażenie. Czy, jeśli można, to podpytam, czy dobrze pamiętam, że niektórzy mentorzy w ogóle są od początku, prawda, z fundacją.
Tak.
Tak.
A żeby jeszcze dać tutaj taką próbkę, jak wspaniałych mamy mentorów, to opowiemy o naszej ścieżce Lead and Share.
<laughs>
To jest taka inicjatywa serii Mentorzy Mentorom. To są warsztaty dzielenia się wiedzą w gronie mentorów i kandydatów na mentorów, czyli tak zwanych mentorów, którzy akurat do danej edycji programu nie weszli, ale są w gotowości do tego, żeby w każdym momencie do programu dołączyć.
Mhm.
I od dwóch edycji programu mamy takie 4 spotkania, gdzie mentorzy wspólnie zgłaszają tematy, metodą głosowania je wybierają i prowadzą dla siebie, wymieniają się wiedzą, prowadzą dla siebie warsztaty, spotkania inspiracyjne.
Mhm. Mhm.
To jest bardzo, naprawdę bardzo wartościowe też.
Bardzo, rzeczywiście.
To ja na koniec bym chciała powiedzieć tym, czym ja się mogę podzielić właśnie ze współpracy z fundacją, mianowicie zachęcałabym nowe organizacje, które dopiero zaczynają, myślą o swoim programie mentoringowym, żeby zaczynały małymi krokami jednak. I to, co tutaj pani Ela powiedziała, czyli żeby zadbać o jakość, nawet mieć mniej par, ale jednak żeby ta jakość rzeczywiście programu była wysoka, bo wtedy ci ludzie są właśnie ambasadorami, czyli tymi osobami, które potem szerzą ideę i wartości tego programu. Drogie panie, bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie, bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas, za to, że mogliśmy porozmawiać i do miłego zobaczenia i życzymy wszystkim, zarówno fundacji, jak i nowym organizacjom, które prowadzą program mentoringowy, żeby jakość programu była jak najwyższa i oczywiście, żeby była według standardów EMCC.
Bardzo my serdecznie dziękujemy i pozostaje mi życzyć właśnie Państwu i całej EMCC, że to szerzenie tej idei mentoringu, w którą my głęboko wierzymy, no i mamy już taką bazę statystyczną wręcz bym powiedziała, tego, żeby powiedzieć, że to działa, żeby to się rozszerzało.
To prawda.
Trzymam kciuki też za rozwój mentoringu w Polsce.
Dziękuję. Dziękuję w imieniu wszystkich koleżanek i kolegów.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękujemy. Do widzenia.
Do